Dobry wieczór. Niedziela 18:41, a już praktycznie ciemna noc. Dzisiaj krótko garść przemyśleń nad tym, co my w zasadzie powinniśmy robić. Zapraszam. Gdzieś tam w ciągu dnia każdy z nas ma jakiś czas, którym dysponuje. Powiedzmy, że 8 godzin średnio nam schodzi na spanie, zostaje nam 16 godzin. Poświęcamy 8 godzin na pracę, no mniej więcej. I reszta, powiedzmy, zostaje nam na jakieś tam do naszej dyspozycji. No i teraz idea jest taka, że mając do dyspozycji jakieś tam zasoby, czyli jakieś tam pieniądze, jakąś tam sytuację <laughs> geopolityczną, czyli nie ma u nas wojny, nie musimy walczyć, możemy ten czas faktycznie wykorzystać. No i dodatkowo mamy do dyspozycji wiedzę, bo możemy pójść do biblioteki, pożyczyć książki, możemy poszukać na YouTube na przykład jakichś darmowych materiałów, albo po prostu ogólnie w internecie przeszukać jakieś treści na temat danej dziedziny. Czyli jak te trzy elementy wykorzystać, żeby polepszyć jakość naszego życia, bądź po prostu zrobić jakiś krok ku byciu szczęśliwym. Czyli po prostu co powinienem zrobić, żeby było mi lepiej. No i ja na przykład mam tutaj duży dylemat, bo zawsze jakiś czas udaje mi się wygospodarować, natomiast nigdy nie wiem, na co go przeznaczyć. No i na przykład tematy, które <laughs> u mnie wchodzą w rachubę, to powiększanie swojej wiedzy ekonomicznej, czyli jak oszczędzać, jak pomnażać pieniądze, jak pracować z finansami. Poszerzanie swojej wiedzy programistycznej, czyli jak lepiej programować, jak być wydajniejszym. Tematy psychologiczne, czyli jakieś podcasty o psychologii, które jak lepiej pracować z samym sobą, ze swoją mentalnością. Tematy ogólne, typu racjonalizm, kosmologia. <laughs> Spotkania z przyjaciółmi, czyli budowanie jakichś relacji, więzi, zadbanie o rodzinę, zadbanie o zdrowie, o <laughs> poszukanie informacji na przykład o suplementach dietetycznych. No, generalnie cała masa tematów, które są jakby rozłączne. No bo jak poczytam coś o suplementach, to wcale mi nie pomoże zupełnie z programowania. Więc istnieje cała masa dziedzin, które teoretycznie dają mi jakieś potencjalne korzyści. No bo nie jest to problemem znalezienie jakiejś dziedziny, która da mi korzyści. Nawet granie na konsoli Teoretycznie ładuje mi baterię. Albo poszerza moje horyzonty na temat popkultury związanej z nurtem steampunk na przykład. <laughs> No, cokolwiek by to nie miało, cokolwiek by tam nie dało się wymyśleć, na pewno da się to wymyśleć i na pewno da się znaleźć jakieś pozytywne aspekty tego. A nawet jeżeli coś miałoby dotyczyć jednej dziedziny albo kilku podobnych dziedzin, to i tak też tam jest multum zagadnień, które warto poruszyć, zaznajomić się, sprawdzić, <laughs> cokolwiek z nimi zrobić, po prostu przyjąć wiadomości, przećwiczyć. No i to jest mega, mega ogromny dylemat. Ja na przykład na tym polu spektakularnie poległem, bo jestem w stanie wygospodarować jakiś czas. Praktycznie codziennie mogę sobie wydobyć jakiś tam moment w ciągu dnia i coś zrobić. Jestem w stanie znaleźć dobre materiały. Studiowanie fizyki, mam wrażenie, że nauczyło mnie trochę odsiewania ziarna od plew. Później praktyka programistyczna zupełnie wyniosła to na jakiś wysoki poziom. Także jeżeli interesuje mnie jakaś dziedzina, no to jestem w stanie znaleźć praktycznie od razu najbardziej wartościowe treści. No właśnie, tylko mam czas, mam treści. I praktycznie co tydzień <laughs> robię coś innego. I nie mogę jakby znaleźć jednej najlepszej rzeczy, którą powinienem robić w danym momencie. I tak naprawdę nie wiem właśnie, czy powinienem zajmować się pisaniem sztucznej inteligencji do inwestowania na giełdzie, czy sprawdzić może, jak bym mógł zwiększyć dystansy w bieganiu, czy nauczyć się lepiej pisać, zaznajomić się ze sztuką copywritingu, czy może być lepszym sprzedawcą, czy może być znowu lepszym programistą, czy może więcej czasu spędzić z rodziną, czy może więcej czasu spędzić z przyjaciółmi. <laughs> Ten sam motyw co na początku. Co powinienem robić? Dłużej niż tydzień. No ja tutaj spektakularnie poległem. No i co jest w tym najciekawsze? Literatura ludzi sukcesu mówi o tym, żeby właśnie wybrać jakąś jedną dziedzinę i się na niej opierać. Tylko problem jest taki, że mamy tutaj taki efekt jak survival bias, czyli że dowiadujemy się o tej poradzie i o sukcesie ludzi od ludzi, którym się udało. I mogło to być po prostu jedna osoba na 1000 na przykład. Czyli 1000 osób robiło dokładnie swoje życie ułożyło dokładnie wokół tej zasady, czyli jeden inwestował w programowanie, drugi inwestował w wygląd, żeby charyzmę poprawić. Ktoś tam inwestował w pisanie, ktoś tam inwestował w przemawianie, jakieś Toastmasters, cokolwiek. Ktoś tam jeździł po świecie, budował networking. No i Oni wszyscy praktycznie mogli spektakularnie polec, a jedna osoba z tej grupy mogła się poszczęścić i na przykład pojechała na wycieczkę, pijąc drinki na plaży, spotkała jakiegoś milionera, który zainwestował w jej firmę. Teraz wszystko się buja. No i wskazówka będzie taka. Buduj swoją sieć kontaktów, nie przejmuj się niczym, na pewno wszystko się ułoży. <laughs> No i nie da się z tego zaczerpnąć zbyt wiele konkretów. Także zwijając na dzisiaj, ja nie wiem, co robić <laughs> i jak długo to robić. W szkole, na studiach prowadzono nas za rękę. Mówili: zrób to, to, to i to, będziesz miał taki i taki dyplom, będziesz miał to i to w osiągnięciach, to ci wystarczy. W pracy w zasadzie jest podobnie, bo często pojawiają się konkretne zagadnienia do zrobienia, konkretne rzeczy. No i też się jako pracownik nie musisz tym przejmować. Oczywiście, jeżeli jesteś właścicielem firmy albo prezesem firmy, no to na innym etapie grasz. Czy lepiej być uległym wobec innego klienta, czy go porzucić i ten czas zainwestować w dwóch innych. Podejrzewam, że takie mogą się tutaj dziać dylematy. Natomiast no, ja jestem całkiem tutaj w kropce. <laughs> Natomiast faktem jest, że coś wypadałoby robić sensownego, więc ja chyba zainwestuję swój czas w najbliższym czasie na daily vlogi i na bloga jakbadaćdane.pl. Także jeżeli jesteś w podobnej sytuacji jak ja i też zupełnie nie masz żadnego pojęcia, co powinieneś robić, klęska urodzaju, bo możesz robić praktycznie wszystko, no to nie przejmuj się, nie jesteś sam. Także dziękuję za obejrzenie dzisiejszego daily vloga i zapraszam na kolejne odcinki. Hej!